Ktoś mierzy się w tej chwili z rzeczywistością, ze swoją prawdziwą naturą albo z konsekwencjami swoich działań z przeszłości. Ktoś musi się przyjrzeć teraz sobie i swoim działaniom z przeszłości. Ktoś w tej chwili musi doświadczyć czegoś, czego wy doświadczyliście. To dzieje się tu i teraz. Ponownie, kochani. Coś, co dzieje się tu i teraz. Ktoś ma w tej chwili jakieś kłopoty, duże problemy. Ta osoba potrzebuje pomocy. Jest tutaj jakaś osoba, która robi wszystko. To wszystko jest przemyślane. Jeżeli ktoś coś robi, to robi to z danego powodu. Ma plan, dlaczego to robi. Możliwe, że ktoś gdzieś się wybiera w podróż. Ktoś próbuje dowiedzieć się czegoś na twój temat. Podróż, tutaj mamy pociąg, tu mamy samolot. Możliwe, że jest to ktoś, kto mieszka z dala od ciebie, dystans. Zobaczcie, samochód. Ktoś może mieć jakieś problemy zdrowotne. Ktoś ma jakieś problemy zdrowotne. Ktoś może mieć na imię Ania. Możecie mieć tutaj do czynienia z jakąś osobą z przeszłości, która jest bardzo arogancka, która jest bardzo... Um, tej osobie wydaje się, że może sobie pozwolić na wszystko. Widzisz tą osobę wyraźnie. Doskonale wiesz, kim ta osoba jest. Tej osobie się to nie podoba, że wiesz, że ufasz swojej intuicji. Jest to ktoś, kto chce kontaktu, kto chce się spotkać. Możliwe, że ta osoba chce podróżować do ciebie. Możliwe, że ta osoba przekupuje ludzi wokół ciebie. Jest to ktoś, kto pozostaje w jakimś cyklu od długiego czasu. W przeciągu kilku tygodni wszystko się zmieni. Podróż po raz kolejny, kochani. Zbliża się coś szokującego. Wiele się zmieni w najbliższych tygodniach. Coś niespodziewanego się wydarzy. To jest tylko kwestia czasu. Jest tutaj silne nawołanie, aby trzymać się z dala od miasta. Możliwe, że gdzieś wyjeżdżacie poza miasto. Może to jest właśnie najlepsze wyjście, aby gdzieś się wybrać poza miasto w najbliższym czasie.